Witam Was, z tej strony ja, Tokio, a w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać moją bitwę na M X M cztery czterdzieści dziewięć Liberté. To będzie bitwa na mapie Przystań. Tutaj już się ładuje. Zamkniemy tabelę. Bitwa była na trybie bitwy do... No, trybie bitwy standardowej. Tutaj punktację grałem. Zasugerowałem moim teammateom, żebyśmy pojechali na lewo, no bo to jest jednak, nie oszukujmy się, przeważająca strona na tej mapie. A więc razem z medami tutaj jadę w stronę rzeki. M czterdzieści jeden Bulldog tutaj troszkę głupio podjeżdża pod górę, ponieważ no to nie ma sensu, bo ponieważ możecie wcześniej dostać spota i no dostać strzała. Tutaj nie wiem, jak to się stało, takiego blinda strzeliłem, nie wiem, jakby to nazwać. Tutaj w Panterę też znowu nie przymierzyłem i jakoś to tak słabo wyszło. No i staramy się polować na T czterdzieści dziewięć. Dostaję jednego strzała. No i się niestety chowa. Ja odpaliłem adrenalinę, ale w tym samym momencie wyjeżdża drugie T czterdzieści dziewięć i dostaje ode mnie za trzysta. Tutaj T czterdzieści dziewięć tyłem. Chłop nie wiem totalnie co robi. Tutaj dostaję z golda od Panterki. I nie wiem, dlaczego totalnie nie zwracam na nią uwagi. Chociaż powinienem. Tutaj staram się celować w szpica. Dostaję za cztery stówki. Na moim koncie już prawie dwa tysiące uszkodzeń. Za chwilę postaram się dobić T czterdzieści dziewięć. I no niestety za późno, ale no cóż, Tiger był pierwszy. Tutaj w tym momencie staram się również dobić S P jeden C. Ale no wyjeżdża prosto pod celownik T czterdzieści dziewięć, a więc zajmijmy się Panterą. Pantera ewidentnie nie wie, jak przebijać Libertę. Chyba nawet nie może przebić. W sensie ma za małą penetrację, żeby się w dolną płytę wbić. A więc tutaj na luzie go dojeżdżamy. Jeszcze taran za sto sześćdziesiąt jeden. Zauważam dwa pięć dwa U w oddali. A więc już tak raczej nie szarżuję do przodu. Tylko staram się zagrać na... O, właśnie w tym momencie się odbija ode mnie dwa pięć dwa U. Jeszcze przyjmie w dolną płytę. A ja tutaj się wycofam. Miałem nadzieję, że przyjmie jeszcze raz. No ale niestety próbowałem celować w garnek, ale mi nie wyszło. A więc zjeżdżamy tutaj w dół.
No i niestety dwa pięć dwa U już się zdążył schować. Ale w tym momencie właśnie zauważamy T dwadzieścia dziewięć i za chwilę w tym samym miejscu pojawi się Tiger P, który totalnie nawet nie wie, co się dzieje. O właśnie. Wyjeżdża wcelowany nie wiadomo gdzie. Tutaj dwa pięć dwa U wyjeżdża na mnie. I tutaj go pięknie dobijam. Jeszcze się od niego odbił. Nie wiem, kto tam był, ale się od niego odbił. Szturm... Szturmemil się od niego odbił. Jedziemy po Tigera P i T dwadzieścia dziewięć. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tutaj dostaję w tym momencie Tiger P. No i dalej jedziemy do przodu. Tutaj staram się troszkę zasłonić Szturm, Szturmemilowi, żeby tu zrobić jak najlepszy wynik. Jeszcze tutaj T dwadzieścia dziewięć dostanie ode mnie bodajże jednego strzała i starana. Ale nawet go nie staranowałem, no cóż. No i starałem się zasłonić temu Szturmemilowi, ale jednak Tiger był szybszy niż ja. I tak się właśnie kończy ta bitwa. pięć tysięcy osiemdziesiąt dziewięć damage'a, trzy fragi, sto dwadzieścia dwa tysiące zarobku prawie. No i oczywiście as pancerny. A więc to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję wam za obejrzenie. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba, a ja się z wami żegnam. Cześć.